Light of
Cześć, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Ja jestem Tedy dwa.
into the mountain.
A to jest The Hobbit.
The through a dark corridor
Pustkowia Smoga. Jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się wejść sekretnym wejściem do Erebor, samotnej góry. Tam czeka na nas straszliwa bestia zwana Smogiem. Straszliwym. Dobra, idziemy, nie czaimy się. Eee. Gdzie to wejście jest? A, tu! Kurde, ja w dół, to w górę, dobra.
The company passed into the mountain through the secret door.
Jesteśmy
Their goal finally within reach.
we wnętrzu góry, gdzie skrywane jest bogactwo największego królestwa krasnoludów.
Their little now left to their own once again show.
Dobra, jesteśmy. Znam te ściany, no spoko.
May the heart of the mountain unite all dwarves.
<clears throat> Arcyklejnot.
That, Master Burglar, is why you are here.
Aha. Teraz Bilbo. To twoje zadanie.
He'll see us. Not if we split up.
<laughs>
You want me to find a jewel? There is only one Arkenstone. You'll know it when you see it.
Szlag by to. Do kibla wskoczył? Mamy przesrane.
Something made of gold.
Czyli nasz Tresia.
There you are, thief in the shadows.
<laughs> Co jest? Aha, nawet złote sracze mają. W dupach im się poprzewracało. Dobra, mam... Yy, Torina... Nie, Torina tylko tego.
Of Smaug the unassessably wealthy.
Naszego dzielnego. A, ty masz. Zmień broń, zmień broń. Jeszcze. Jeszcze. No gdzie jest twój ten? Kurde, nie masz. Mam przesrane. Robimy to subtelnie i po cichu. Chyba nas nie usłyszy. A jest coś do zbudowania. Drabina z mieczy i różnego rodzaju broni. No. Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
I merely wanted to gaze upon your magnificence, to see if you really were as great as the old tales say.
Dobra, tu coś jest. A to jest to mroczne, to nie, to nie mogę. Dobra. <gasps> Wykrył nas?
You now.
W nogi! Balinie, szybko, rozwal to, rozwal to!
Tales and songs. So utterly sure of your enormity, O Smaug, the stupendous.
Dobra, zrób nam wejście. Znaczy wyjście. No, mam kiścień teraz. Dobra. To jakiś robot. Ciach, ciach, ciach. Hehehehe. Trochę klejnotów można pozbierać. Gra się jeszcze chyba nie kończy, nie?
Flattery will keep you alive.
No, no.
No, indeed.
Cholera. Czy nie wyglądamy jak nikt, jak mysz.
Seem familiar.
Dobra, tu... O!
And where do you come from?
Dobra, tu coś widzę.
I come from under the hill.
Co to?
And under hills and over hills my fathers led.
Aha, coś do zbudowania, okej.
And, and through the air, I am he who walks unseen.
Wejście.
I, I am luck, luck wearer. Riddle, riddle maker.
A, pff, złoto mnie wciągnęło.
Złota kłódka, nie otworzę. Klucz. Hmm. Logiczne, że do kłódki jest potrzebny klucz. Dobrze, że gra mi mówił, on nie wiedział. Dobra, jesteś do zbudowania. Aha, to coś wyciąga, tak?
Lovely title. Go on.
<laughs>
Barrel Rider.
Now that is interesting.
Normalnie nas zjara. Co tam jest? <gasps> Arcyklejnot.
Dwarf friend. Where are they hiding?
No dwarf.
O, łuk.
Got that all wrong.
Oh, I don't think so. Barrel Rider.
Bilbo z łukiem. Tego jeszcze nie grałem. Chyba nas usłyszał.
You are this Smaug, chiefest of the greatest of calamities.
<laughs>
You have nice manners for a thief and a liar.
Wow, wow, odwaliło mu.
It's so concealed. That filthy dwarvish usurper.
To dębowa tarcza. Po cichasiu.
You in here.
Tak, tak, zaraz się uda, będę miał arcyklejnot.
No, no, no. I don't know what you're talking about.
I think our little game ends here.
Cholera, arcyklejnot. Dobra, jest. Już go mam, już go mam. Arcyklejnot jest moje to bogactwo i złoto.
Return.
Eee, chwila, chwila.
How did you choose to die?
Eee, najlepiej nie chcę umierać.
My teeth are swords, my claws are spears, my wings are a hurricane.
<laughs> Eee,
What did you see?
I, I, I was just saying, your reputation precedes you, O Smaug, the tyrannical. Truly, you have no equal.
Despota?
On this earth.
Mamy klejnot?
The Arkenstone.
Did you find it?
The plan's not gonna work. These furnaces are stone cold.
But no fire hot enough to set them ablaze.
Afraid not. I did not look to see you so easily outwitted.
No posrało ich, ciągną go do siebie.
And bask in your dotage, slug. Take cover. Go!
O, dał nam ogień. Ten se kurczaka upiekł.
Get those bellows working. Go!
Dobra. Co mam zrobić? Uruchomić maszynę. Dobra, gdzie oni biegną? Panie Dwayne! Dobra, coś do zbudowania. Plac budowy! No. Ale nieskończony. A teraz mamy już potrzebne? No, trzeba więcej. Tu może to. A, tu, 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 tu. Dobra. Mamy potrzebne ostatnie rzeczy. Tak, gotowy plac budowy już jest. O to chodzi. Mamy wszystko? O, świetnie. Uff, wszystko. Myślałem, że stali nie mamy. To. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Na pierwszy rzut oka to przypomina nic. Eee, ta deska. Jakiś trójk. A to jest ten, ee, co dmucha to powietrze do pieca. Dobra. Dobra. Bombur. Bombur? Dobra, jest ogień. Jest i smaug.
Up there! On my mark. Pull that lever.
Stary, najpierw muszę tam dojść. Wchodzę. Hop. Fuck. Yy, K. I jeszcze raz K. A jak ten tam wejdzie? A, tu jest coś do zbudowania, dobra. Kurde, gra nabiera normalnie, jak ktoś mówi, rumieńców. O, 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 o. I bo ściągaj ten pierścień, bo jesteś wolny. Hop, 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 hop. Wow. A, szlak by to. Trzeba uważać, bo tu emocje normalnie na ręce się trzęsą, jak po delirce. Dobra, żyjemy. Co nie nas nie zabije, to nas wzmocni. Dobra, teraz. A jest Bilbo. Dobra, jest dźwignia, poszła. Woda poszła. Co, tylko chcieliśmy go oblać? Dwudziestopięciocalowy telewizor Full H D. Nie. Proca. No, jest coś do zbudowania. Co mi to daje? A, gdzie jakie ma być, tak? A nie, to ty masz skoczyć, a ty masz strzelić. Na środku ma być niebieskie. Dobra, jest i niebieskie. Tu ma być a, czerwone. Hop. Jeden z... No, kurde, stół mi zasłania i patrzę, co jest, co, kurde, grane, dobra. Jeszcze jeden strzał. Okej. Tu ma być też czerwone. Dobra. Wszystko jest tak jak na tarczach. Dobra, coś wypadło. Do budowy. Yy, wieczerza? A nie, jakieś chemikalia. Czyli boom! Ku, bum będzie bum, bum, bum. Eee.
Haha, trafiłem go, yeah! Aha, czyli mam go tak po prostu. Dupę mu skroić i tyle, no. Też żaden nie trafił. Leci! Się minęło z celem. Może uda się go w pysk trafić. Podnieś teraz, podnieś teraz, teraz. A, przerzuciłem i to strasznie. Dobra, dostał w skrzydło, jeszcze jeden strzał. Dobra, leci. Tuff, dobra, pięć. Okej, jest moc, jest moc. Hehehe. A, pff. A ta taczka to po co mu? <laughs> Jechał z taczką, teraz nie ma taczki. Surfing? Na złocie! <laughs> Wiej, Bilbo, wiej! Ale zrobił wejście.
Yeah! You witless worm!
Jak on tam weszedł? Zeżre nas, normalnie nas zeżre! <laughs> Hop, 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 hop. A teraz ten od tego. No, kiścienia, o ten staruszek. Złam tą deskę.
Back from the
A, on chciał po prostu ją ściągnąć. Dobra.
You will take nothing from me, dwarf.
I laid low your warriors of old.
<laughs> Za nogi go ciągnie.
I instilled terror in the hearts
Aha, każdy w innym miejscu ma po prostu ten, te klamry pewnie stwo-, otworzyć.
under the mountain.
Kręcisz, Bilbo, kręcisz, nie ma czasu, życie jest ci miłe, to kręć. A shit. Dobra, zamienię się w kogo innego. Dobra. Czemu ma być tu ten?
This is not your kingdom.
Dobra.
These are dwarf lands. Dwarf gold.
Dajesz, Bilbo, dajesz. E, tutaj no, tej dzidy. Bilbo nie ma topora. Chwila, było coś do zbudowania. Otóż to. Hop, hop, hop. Ale trzeba skończyć odcinek, wiem, w dramatycznym momencie, ale reszta będzie w przyszłym. Mam nadzieję, że zainteresowałem was i obejrzycie go. Do zobaczenia i powodzenia.